W kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie duo z BixeLem.
Siema, siema.
No i dzisiaj będziemy sobie grać właśnie z nim duo i skrzynka będzie decydowała, jakim brawlerem będziemy dzisiaj grać. Więc na początku zostawcie suby nam oboja z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnym, żadnych filmów. Link, w link do kanału BixeLa będziecie mieli w opisie. Oraz ile mają zostawić lajków.
Ja myślę, że mogą pięćdziesiąt wbić, ale jakby się im udało te pięćdziesiąt, a jakby im się po prostu nie udało, to mogą trzydzieści albo czterdzieści. No bo przy twoim kanale to nie ma co mówić, masz siedemset sześćdziesiąt subskrypcji, no a ja mam tylko osiemdziesiąt, więc
No zobaczymy, może się uda. I zaczynamy. Otwieramy pierwszą skrzynkę, jaka będzie postać. Poco
tak.
i Bull.
No to ja wezmę Bulla.
Okej, spoko. To ja wezmę Poco. Może mi się w końcu uda go wbić na tą trzynastą rangę. Naciskam I'm ready i lecimy.
Dobra.
Nie wiem, mam nadzieję, że nam teraz lepiej pójdzie, bo to jest nasza trzecia próba już przy nagraniu, bo dwa razy się nie nagrało.
No.
Więc mam nadzieję, że... Nie, teraz się nagrywa, bo nawet widzę y, ikonkę czerwoną nagrywania, więc spoko. Dobra, lecimy. Gdzie lecisz na skrzynki? Trochę czasami może lagować. Trochę czasami może lagować jakby co, ale mój komputer ma problemy psychiczne. Jakby co. <laughs> X D.
<laughs> No znaczy ja gram na laptopie mojej siostry, więc leży nie.
Aha. No spoko.
Dobra, tą tarę trzeba zjechać. Wow, wow, wow.
Nie, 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 bo się za...
Żyłem.
Mówiłem. Bym ją obił, ale...
Właśnie trochę, właśnie trochę się pospieszyłem z nią.
No i użyła ulta. Jezus.
Spróbuj tego bo drugiego zbić jakbyś.
No wiem.
To teraz chodź na niego obydwoje.
Dobra, ho, ho, ho. Nie, on jest z Nitą, nie z Nitą jest.
O, jeszcze mają siedem, to nie, ra- nie, nie.
Nie, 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 lepiej nie.
Może na tych będzie lepiej, łatwiej.
O dobra, ktoś tam ginie. Tarę dawaj, tarę dawaj.
Dobra, to... Jezu, żyję. Przez chwilę żyłem, znaczy. Najgorzej będzie, jak teraz...
Nie!
Już naciskałem ulta, nie?
Najgorzej.
Aj. Dobra. Lecimy kolejną skrzynkę, drugą w dzisiejszym zestawieniu i co trafimy? Colta
Mhm.
i Dynamike'a. Dynamike'a chyba nie masz.
Nie mam, nie mam. Musiałbym mieć trzy, dwa tysiące.
Dwa, dwa tysiące, no.
Bo trzy to jest bo.
No bo. Dobra, Dynamike, zobaczymy, jak pójdzie nam tym składem. Wam powiem, że ten skład jest taki, nie wiem, mi się wydaje, że bardzo na daleko mamy skład, co nie? Bo Dynamike zadaje te bomby swoje na daleko. Ale na blisko w sumie ty jesteś dobrą postacią, więc...
Chociaż na daleko tak samo jestem dobrą.
No zobaczymy, zobaczymy, jak nam pójdzie w praktyce.
No właśnie.
Ło ja, tam Leon jest!
Chyba dwa właśnie. Nie, tam jest Leon i Karl.
I... no Karl, no. A w ogóle wiadomo, y, wiadomo już, że ta postać będzie rare jakby co, więc wiesz. Podobna moc będzie miała do El Primo, więc naprawdę...
Jezu, jest tu Crow! Crow jest!
Crow tam jest?
Dobra, obiłem trochę Leona, ale trochę...
W ogóle możecie się pochwalić w komentarzach, ile macie pucharków.
No.
Zobaczymy, ile macie. X D.
Kurde, cały czas ich atakuję i nie mogę ich...
Ło! Nie wierzę! Ło, ej, ból mnie obija, ból mnie obija, ból mnie obija, pomocy, pomocy. Uciekaj, uciekaj.
Dobra, ja, ja będę uciekał, żeby, żeby cię nie...
Od tyłu mnie wzięli, od tyłu mnie wzięli, a wiesz, jaki Dynamike jest słaby na blisko, co nie?
Nie! Najgorzej! Klikałem ulta! Tak samo jak ty klikałem już ulta. Nie! To jest zło.
Kur. Spokojnie, jeszcze dzisiaj powbijam sobie trochę tych puszek. Mogę potracić trochę.
Mm.
Dobra, ostatnia. Ej, może zrobimy jeszcze dwie, za to, że nam się słabo poszło. To możemy jeszcze dwie zrobić w sumie.
Możemy zrobić dwie, bo będzie troszeczkę nudno moim zdaniem trochę.
No.
Dobra, więc zaczynajmy.
Dobra. Przedostatnia y, dzisiejsza arenka i zobaczymy, kogo zobaczymy. Daryla. Nie masz Daryla.
Nie mam, nie mam.
I Shelly.
A to Shelly ma.
To ja wezmę Daryla. Może nim za bardzo jakoś dobrze nie gram, ale powinno być dobrze.
Moim zdaniem Daryl jest tym samym co Bull.
No, podobnie, podobnie właśnie.
Tylko że w innej odsłonie jest Daryl, bo Daryl jest beczką, a Bull jest człowiekiem, nie? A Bull tak samo się może przemieścić jak Daryl.
E, powiem ci, że trochę inaczej mają ulta.
Tylko że Daryl się odbija, a u, ten ult Bulla może po prostu przebijać.
No. Ja ci powiem...
Tylko tyle się moje.
Ja ci powiem, że ja wolę y, o, y, Bullem grać niż Darylem.
Ja też wolę Bullem grać. Ja lubię.
Mam na nim dopiero... Ja mam na nim piętnastą rangę, więc wiesz, wolę. A...
Znaczy jak jest dobry, jak jest dobry, jak jest dobry Daryl, to można grać, ale jak jest taki słaby, to nie radzę.
Ja mam najgorszą rangę na Bo. X D.
No no tak, bo ty masz trzy tysiaki.
Co?
No tak, bo ty masz trzy tysiaki.
No. Ja tam no life w tą grę i tyle. Czekaj.
Dobra, może ty masz, widzę, że masz ulta.
No mam ulta, ale kurde.
Gdzie go użyć, no? Właśnie pytanie.
Uciekłem. Bo chciałem zużyć tego ulta, bo i tak był mi niepotrzebny na razie.
Dobra, postawiła się sobie wieżyczkę.
No nie lubię grać Darylem jak nie wiem, nie? Akurat mi się ta postać musiała trafić. Bo Daryl jest... Aj,
Ajajaj.
dobra, spoko, postaram się to jakoś ugrać.
Box.
Mam ulta jakby co, bo w Darylu się sam ładuje ult, więc wiesz. Więc to jest fajne w tej postaci, że sam się w niej ładuje ult. Ło! Kto to tam? Tak nawala nas.
O!
Dobra, trzecie miejsce. Ej, jest lepiej już.
No jest lepiej, dostaniemy jedno, jednego pucharka.
Też jeden pucharek dostałem.
No bo jak jest drużyna, no to dostajesz tyle samo chyba.
No też mi się wydaje, nie wiem nawet. Dobra, ostatnia już arenka w dzisiejszym zestawieniu. I co będzie w skrzynce? Karl? Karla masz?
Nie mam, nie mam.
A masz... O, i Shelly.
O, no to Shelly ma.
Dobra, to ja wezmę sobie tego Karla. Nawet lubię nim grać, wam powiem. Dwunastą rangę do... mam na nim.
To masz większą niż ja na Shelly, więc...
No. A ty dopiero zaczynasz z Browem, to wiesz. Na początku też nie za dobrze mi nie szło. Na postaciach miałem niskie rangi, więc wiesz.
No jak masz poulepszane wszystko, no to jest ten. To jest
Słaby mam... Powiem ci, że słaby mam power na Franku. Do, zaledwie trzy mam poziom na Franku. A mój kolega to byś się zdziwił, którą ma rangę na Franku, naprawdę.
taką strasznie mocną.
Dziewiętnastą ma. No, prawie na maksa ma go. Dziewiętnastą rangę ma na nim.
Masakra. Ja nie wiem.
Ojej!
O! O!
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Jeszcze pan mnie bierze. Jezus!
Nie, mamy, mamy nie farta.
Naprawdę mamy pecha jakiegoś. Nie dość, że mnie Pam jeszcze wzięła. Aj, aj. Dobra, trzy tysiące trzy, trzy tysiące sześć puszek. Co, robimy jeszcze bonusową jedną, czy nie?
No chyba, że w kolejnym odcinku może.
Dobra, w kolejnym już odcinku, żeby odcinek nie trwał też trzydzieści minut, bo potem będzie trochę przycinania tego. No i co, bardzo wam dziękujemy za oglądanie. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści łapek, tak jak mówił Bixel. Wbijajcie do Bixela, link będziecie mieli w opisie, zostawcie mu suba, bo wbijamy mu stu subów do końca kwietnia. Wierzę w waszą armię, że wam się uda. No i co, bardzo wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, piona. Ze mną był Bixel.
Siema.